Różnica między mną dzisiaj a mną 20 lat temu jest taka. 20 lat temu się bałem i nie robiłem. Dzisiaj się boję i robię. Bycie głównym aktorem w filmie pod tytułem Moje życie to akt odwagi. Jeśli w życiu brakuje miejsca na odwagę, to inne cnoty są bez znaczenia. Czym jest odwaga? To zaufanie. Dam radę, a jak nie, dam, a jak nie, dam. A jak się przewrócę, to się podniosę. A jak się nie podniosę, to sobie poleżę. To jest trochę tak, że jak dziecko zaczyna chodzić, to rodzice mówią: brawo, chodzisz. A przecież wtedy mogliby mówić: słuchaj, 3 dni próbujesz, nie będziesz chodził, będziesz pełzał, nie będziesz chodził. Jest ryzyko. Nie ma życia bez ryzyka, nie ma biznesu bez ryzyka, nie ma możliwości kroku zrobienia do przodu bez ryzyka. Ale żeby zaryzykować, trzeba zaufać sobie. Podjęcie decyzji. Na ogół to ludzi hamuje. Chcieliby wszystko przeanalizować. Ja wam powiem, gdzie zapada decyzja o kupnie kampera. Nie w głowie, w sercu. Bo te prawdziwe projekty realizuje się z pozycji serca, nie z pozycji umysłu. Tam jest czysta kalkulacja i tam się opłaca lub się nie opłaca. I ostatni element to zaangażowanie. Życie na cały etat, z pasją. Życie, gdzie człowiek czuje smak tego, co się dookoła niego dzieje.